Activate.
Okej, jedziemy.
No to ja się przywitam.
No to mów.
Tu chodź, tu.
No. Dzień dobry.
Hej, siemano, witajcie z tej strony Dzik.
<laughs> Ale to jest kurde.
A to jest kolejny i tym samym początek nowej serii Other Planet. Możecie mnie znać jako SteanerQ. Czego się myjesz?
Other Planet!
A jak to się nazywa?
Other Planet!
A, Planet! Planet!
Sam się jest Planet. Dobra, czekaj, bo muszę czat wyłączyć, bo zapomniałem o czacie.
What the fuck? Ja mam lagi, weź włącz ten deszcz.
Nie umiem, ale serio nie umiem. Chwilę. Witamy w ten piękny i pogodny dzień. Yy, atmosfera oraz ciśnienie dzisiejszego powietrza sprzyja na kręcenie tego odcinka. Więc co mamy w skrzyni? Moja bulska.
What the fuck?
Co, nie masz skrzyni? I...
Nagrywasz?
Tak.
Ja pierdzielę.
A co?
Dzik jestem, lol.
Ej, to czekaj, to... Gdzie, Ej, gdzie są klocki?
Moje.
<laughs> Daj to. Czekaj, bo tu jest... Zbuduj dom z kamiennej cegły. Daj, ja to zbuduję, bo ty ostatnio spieprzyłeś to. Ty nakopaj...
Pyryty. To ja torcze piorę i będę mężczyzną i wezmę, kurwa, zadrwa... O, no, zadrwala się wezmę.
Nie. Nie przeklinamy, tak? To jest odcinek dla, dla młodszych.
Dla dzieci.
Tam przecież jest dziecko.
Dla dzieci, bo Minecraft, lol.
Ale nie rób tak, żeby, ta, żeby tam potem szło wejść, takie schodki zrób.
Dobra, dobra, ja umiem, ja umiem wszystko.
No, ty, ale tak może weź, nie na środku to wybudujemy, tylko gdzieś tak z boku.
Zajebiście.
Ma ktoś kilof, weź mi kilof, <laughs> zrób, pospieprzył.
Dobra, zaraz. Workbench, workbench.
O, tutaj to zrobię, tutaj się fajnie tak będzie prezentowało na takim boku, a tu sobie pole zrobimy. Olej, po, po, polej.
O, o, o! O, achievement mam, lol.
Olej! Ja już miałem achievementa.
Ugh, a ja zrobiłem workbench. Whistles Brothers. Kurde. No więc witamy was.
No, e, może, może wyjaśnisz, dlaczego nie było odcinku, bo ja nie mam pomysłu.
E, no tak, możecie znać mnie z, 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 z filmu Wanakuwa and SteanerQ Other Planet tam coś, nie? Ale teraz kontynuacja tego będzie pod nazwą inną, ponieważ...
Oderpla. Taka sama. <laughs>
No nie, bo jestem dzik.
No to tylko dzik się zmieni.
Poza tym niby będzie, znaczy powiedziałeś, że nazwiesz trze- niby trzeci, odcinek trzeci, ale jakby od nowa, nie?
No będzie trzeci, ale będziemy jakby oprócz... Bo nam nie pykło.
No bo...
No bo nam nie pykło.
No, no, no.
No, dokładnie.
No więc tak, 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 tak będzie.
Kurde, nic.
Dobrze.
Dyr, dyrta mi trochę nakopa, jak możesz.
Dirt! No kurwa, nie mam łopaty.
No, już, już, już chciał, nie? A potem muszę pipy montować.
No, no, no.
Mogę zrobić miecz?
<laughs> Już masz maczugę.
Ale dziura.
Weź mi jeszcze trochę, ale nie tak... Dobra, daj mi ten dyrt.
Kurwa, nie.
Gdzie? Jest steak!
Mm.
Zrobiłeś mi ten kilof, weź to rozrąbaj, no tam co to tam stoi. Ej, tu jest węgiel pod tym, weź ten węgiel.
Tu jest drewno.
No, coś tam jest. I węgiel.
O lol, skąd ty to wiedziałeś?
No bo już żeśmy ostatnio grali.
Kujon. Serio?
No, i też to samo, bo to jest to, co ja akurat pamiętam na tej mapie, jedyna rzecz.
Muszę kobl, kobla trochę pozbierać.
Ja tu robię bezpieczną strefę dla dzieci w ciąży i kobiet, Jezus.
Mmm, aborcja. No i na tyle. Do widzenia.
Gimnazjum.
Gimbazjum, tak, zaczęta gimbazjum.
W ogóle, w ogóle, jak powiecie, jak powiecie, co, co macie na początek, w ogóle to jest, na początek szkoły.
Szczerze...
W ogóle po co ja się pytam i tak każdy będzie miał tą samą opinię.
No właśnie.
Nie. Jak chcecie, możesz napisać, jak nie, to i tak będę wiedział.
No właśnie.
Ej, zrobić to w stylu takiego bunkra, czy bardziej yy, pod kąt... Workbench jest workbench, nie?
Zrób to w stylu gotyckim.
Dobrze, nie, nie, nie uważałem na plastysta. <laughs> Jaki to jest styl? Zawsze mi się pieprzą. Ale se...
To z... <gasps> Żelazo, lol!
Żelazo, dokładnie, zawsze metal mówię.
<laughs> Ja...
No to tu jest żelazo i ten, i... Jeszcze potem pamiętam, gdzie był spawner, bo też żeśmy się tam wpieprzyli.
Spawner, tak.
Spawner.
Tak.
Ty, daj mi kilo, bo znowu spieprzyłem ten domek.
Mm, Mucha chucha. Dobra, i co mam ci dać jeszcze raz?
Kilof mi daj, kuźwa, zaś miałem niga.
Yy, to masz, masz, masz. O kurw. Spadłem. Dobra, więc mamy dwa, dwa, dwa żelaza, czyli na mieczyk mamy. Okej, to ja tutaj coś zrobię, może z...
A czym to prze... Dobra, węgiel jest, no dobra. Ale w nocy, w nocy pragnę zauważyć, nigdzie nie wychodzimy, zostajemy w naszej bezpiecznej strefie.
Mm, zrobię coś z... Ty, ogólnie to...
Bo ja potem nie chcę mieć dziur na tej mapie.
Ogólnie to... Jakie są zadania jakieś łatwiejsze? Bo ja sam tu nie wiem na, tak naprawdę.
E, łatwiejsze zadania to masz takie. Mm, zbuduj dom z kamiennej cegły, stwórz trzy tłoki, e, przekop się przez dolną część planety. To jest to, co ja będę fedrować w nocy. Mm. Znajdź jeden obsydian, znajdź jedną gąbkę, blok żelaza, blok złota, blok diamentu.
O, blok żelaza zrobiłem!
Ale znajdź, nie zrób!
A.
Zrób to tam potem, jest tego w cholerę.
To to są skrzynie?
Nie, blok żelaza jest postawiony tak, ofem.
A, myślałem, że sztabka. Boż. Boż. Boż.
Co ty sztabkę żelaza zrobiłeś?
Nie. Dlaczego?
Bo mówisz, zrobiłem blok żelaza, a myślałem, że, że sztabka.
Dobrze, nie bij. Może się pomyliłem, co?
No! Nie.
No widzisz.
Zginiesz marnie.
Lol.
Z twoją mamą.
Twoja mama. Suchar roku. Teraz, zaraz wymyślę, czekajcie.
Kuźwa, co ja zrobiłem?
Mm.
Tak będzie ładnie, tak, tak designersko.
Zaraz wam coś strzelę tutaj.
Strzelę sobie. Ej, no.
Ale ładniejszy domek zrobiliśmy, nie?
Brakło.
Jak wtedy.
No, taka. Masz drewno! <laughs> Nie, no ty tam schodki budujesz, serio!
No chciałeś wejście!
Ale chciałem, żebyś z tego drewna zrobił schodki, a nie z desek.
Synek! Nie pyskuj!
Nie pyskuj mi tu. Daj mi deski, bo nie będę ziemianki robić, bo mi się skończyły te szajsy. Dobra, pan architekt tutaj przystępuje do pracy, tak.
Cztery kąty.
Cztery katy.
A jak zabraknie torczy, to może zjedzmy tatara.
Nie pozywajcie nas, proszę. <laughs> Daj mi jeszcze desek. Szybko, bo się noc zapada i zrób drzwi.
Nie bij! Matko!
Dawaj deski!
Mm.
Ale deski, nie drewno, buraku.
No to se zrób deski!
Nie umiem. O, mam achievementa. A nie, nie mam. Nie ma na to achievementa. Drzwi zrobiłeś?
Mm, zjem se ciasteczko. O, dobrze, do... What? Ile te... Daj mi trochę drewna jeszcze. No szybko!
Masz deski. Jeb, jeb, nie bij! Nie, no masz te drewno, kuźwa, za tobą leży.
Więcej!
Nie mam, nie bij, nie!
Szybciej!
Nie mam więcej, zaraz mnie zabijesz.
Pod ścianę już!
Ej, ale mnie zabijesz zaraz, serio. Dawaj tu szybko te drzwi.
Dobra, szybko.
Ej, tą skrzynkę by wypadało przenieść, nie?
No to sobie przenieś. Albo ja przeniosę, dobra. Ej, podwójne, podwójne zrobię, żeby było elegancko, nie? O fuck, jedna deska, ja pierdzielę.
Zrób skrzynię. Ja mam, ja mam więcej, czekaj, ja to zrobię.
Dobra, to dawaj, rób.
Jak się skrzynię robi? Cholera, ekran!
Co? <laughs> Jak skrzynię się robiło, lol.
Jeb.
Dobra, dobra, dobra.
Ej, nie wiem czy się... Czy czasami nie jest coś spieprzone, bo to są jakieś pluginy na tym tym i... Możliwe, że się nie będą spawnować te moby, także to będzie kijowo, jak się nie będą spawnować. Dobra, przenoś.
Czekaj.
Okej. Teraz zrobię...
Nie, chyba się spawnuję, bo miałem laga.
Yy... Okej.
Chociaż nie ma... Fuck! Creeper! Creeper! <laughs> Spieprzaj! No wbijaj! Szybciej!
Okay.
Cholera! Ja mam wszystko! Ja tam wszystko już wziąłem!
Slow motion! Slow motion! Róbmy internet, tak jest!
Kilo. Zombiak, wszystko tam jest.
Idę zgwałcić.
O, siedzimy.
Dobrze. No widzisz, chłopcze, no. Proszę.
No i wtedy twój dziadek... Jak nie było internetu!
Idę na podbój. Fuck, nie mam miecza.
Nie no, wbijaj tu, bo tu chłopie, potem będziemy mieli dziury do... A! Nie, nie, nie dziabaj tych drzwi.
A ja sobie chyba żelazny stworzę. Na...
Ej, zombiaki rozwalają drzwi, zapomniałem!
What the fuck, to metalowe, lol.
Nie! Takie.
Mucha, chuch.
Takich nie rozwali.
Wanakubwa.
Obróć się.
Rucha.
Patrz, takich nie rozwali.
<laughs>
Dobra, ja idę fedrować.
Ja idę przepalać.
Hmm, nie mam żarcia. Masz jakieś żarło, czy wszystko pieprzyłeś?
Mam ciasteczko i dwa steki.
Ty, ty zjadłeś! Nie, te grzyby zostaw, bo te grzyby trzeba potem posadzić, bo jest taki... Czekaj, ja poczytam achievementy. Yy, znaczy zadania, Jezu, achievementy.
Piec zrobiłem, jest git.
Złów pięć ryb, ale to potem jak zrobimy... Zabij dwa pająki jaskiniowe, zabij dwa creepery, dwa szkieletony, dwa pająki diamentowym mieczem, diamentowym mieczem. Mm. Zrób jaki, zbuduj jakikolwiek mechanizm redstone. O, to ja na to zrobię osobny odcinek, bo to wtedy wy, wykminię, wykminimy coś fajnego.
Uuu. Ja nie umiem.
To ja umiem. Stwórz, czekaj. Stwórz farmę zboża, stwórz farmę trzciny cukrowej, to wszystko zrobimy automatycznie, to będzie od razu podpięte pod to. Stwórz farmę kaktusów, stwórz farmę dyni, stwórz farmę melona, stwórz farmę grzybów, stwórz trzy zielone wełny, stwórz trzy niebieskie wełny.
To fajne będzie.
Zbierz sześćdziesiąt cztery drewna, nie deski.
Ty, zajebiste!
Ale co?
sześćdziesiąt cztery drewna, a nie deski, tak?
No.
Spoko, to nalajcie. To jeszcze dzisiaj... Nie, dzisiaj to na pewno nie.
Nie, bo nie mamy tyle tych.
Dobra, ja tylko kasuję to.
Stwórz pięć Jack o Lanterns, będzie ciężko z dyniami.
Spoko, ja idę na podbój.
Nie, nie idź, proszę cię, nie!
Czekaj, przyjaszka. Lol, lol, lol.
Nie! Ja nie chcę!
Lol, lol, lol. Lol, lol, lol.
Jeszcze, ej, ale serio, miecz ze sobą wziąłeś?
No. Żelazny. <laughs>
Ser, serio, ty chcesz rozpieprzyć żelazny miecz?
Ja go nie roz...
Nie!
Ja idę w poszukiwaniu grzybków.
A ja je mam!
Gdzie tu jest woda, lol?
Ja mam te grzyby!
O, o, gwiazdka spadła! A nie, to Ender, Boże. Fuck!
No nie, no i, no i widzisz.
Fuck my bitch. No i widzisz.
Idź po ten miecz teraz. Albo nie, wracaj tu.
Dobra. Dobra. Zrobiłem to, co do mnie należało. Odrodził mi się głód. <laughs>
No ja wiedziałem, że ty po to to robisz, ale rozpieprzyłeś przy okazji pół mapy.
Dobrze. Mm, pająk. What the fuck?
Ja idę fedrować. Czekaj, gdzie?
To co tu pająk robi?
Gdzie?
Ty go nie widzisz?
Gdzie? O, blok żelaza!
Uh, już? Już jest po zadaniu, lol.
<laughs>
Czekaj, czekaj, ja go wykopię.
Widzisz, to się... Nie, a czy masz, masz metalowy kilof? Żelazny, Jezus.
Ej, to można sobie na sztabki zamienić, nie? Czy to musi być... Fuck, no bo cię bije. Czy to musi być pod postacią tego?
Debil. Debil.
Kurde.
Debil.
No!
Debil. Podsko- podskakujemy na trzy cztery, bo ja mam jedno serduszko. trzy, cztery. Ale czekaj jeszcze raz. Nie skacz, nie.
Czekaj, czekaj. Nie, czekaj, ja już mam pomysł. Dobra, dobra, koniec.
trzy.
Nie, czekaj! No, odsuń się ode mnie. Patrz, patrz, się, patrz jaka faza, patrz. Odsuń się, patrz.
No.
Widziałeś to?
A coś tak da zrobić teraz?
Dobra. Wychodź.
No i naprawili to gówno. Bo zawsze jak...
No wychodź, ja tam idę. No
Ale ja chcę... Te, ja tu, kto tu jest z tego?
to tu ma spodnie.
No.
Fuck, straciłem spodnie?
Ej, daj mi torcze.
Proszę.
Ty, torcze mi daj. Gdzie są? Dziękuję. Podziękował.
Dirt w ekwipunku. O, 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 Creeper się patrzy.
Creeper, nie clipper!
Ja chyba zmienię na sztabki te żelazo.
Nie zamieniaj, zostawię na razie jak jest.
No proszę.
Nie. Nagrywamy już trzynaście minut, odcinki będą miały jakieś osiemnaście, więc zbliżamy się do końca. Rozpoczęliśmy serię.
trzynaście minut już?
No. Plus minus. Jeb, no i mi się kilo spieprzył.
Lol.
Więc w zasadzie już możemy wykreślić zbuduj dom z kamiennej cegły, fosę z lawy, aby domić, obronić dom przed creeperami. Dobra, to ja wiem, gdzie jest te całe, ten, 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 te całe, ten cały szajs. Ej, masz ten...
Chyba muszę...
Zrób mi miecz metalowy, bo ty rozpieprzyłeś jeden.
Właśnie, dobra, już mamy gites, dobra.
Ja to rozwala!
Ja robię...
O, nie
Ja robię łóżko, dobra? Okej, spoko, dzięki. Dobra?
Rozwalaj se to, buraku, rozwalaj.
Z zrobiłem, zrobię dwa łóżka.
I to zrób.
Okay. Eee, drewno.
A ja znowu, ja muszę wykopać jaskinię, a ja nie mam kilofa.
O, dobra, znakomicie. Dobra. Pójdziemy spać, wiesz, żeby nie, żeby można było wyjść, a poza tym ja muszę... Masz jedno.
No i gdzie ja pójdę spać? Powiedz mi, jak ja tu cię nie mogę położyć.
Hehehe.
Bo tu jest monster is nearby. Nearby.
Cholera.
Masz, masz kilo, wykop tam taką jamkę pod tym, tak?
Zaraz, czekaj, jeszcze tylko muszę...
Ja tak ostatnio zrobiłem. Ja wiem, gdzie jest te, te całe, te całe spawnery, to wszystko, to ja tam pójdę od razu. Tylko musisz mi dać metal. Żelazo. Metal w postaci żelaza, o, że tak powiem.
Torczy trzeba zrobić jakiś, nie wiem. Dobra, masz tutaj kilof, zobacz.
Jest. Mam torczy.
Masz kilof? Ja zrobię miecz i pójdę po pająki. To tam już...
Dobra, ja już... Ja już leżę. Teraz ty.
Może nie pająki, tylko... A, dobra, idę.
Chodź tu, chodź tu, wbijaj tu. Raz. Czekaj, czekaj, odsuń się.
Rozwal to, dzięki. To też rozwal.
Teraz idzie tutaj wbijać.
Jeszcze tutaj rozwal.
Czekaj, bo schodek rozwaliłem. Ja pierniczę, nie wyjdziemy.
LOL!
Nie wyjdziemy. Odsuń się.
Jaki troll, lol. Lol. Ja za dużo lol mówię, lol.
Łóż, łóżko ma- małżeńskie. Odsuń się!
Eee?
Odsuń się jeszcze.
Kutas.
No odsuń się, bo chcę położyć klocek.
<laughs> Kutas.
No odsuń się.
I tu muszę położyć klocek, kurwa, dzięki, lol.
Dobra, kładź się.
Kutas. No.
No, z- no zaś nie mogę.
Serio, ja też nie mogę.
Nie wiem czemu.
Rozwal to.
Czemu?
Daj mi ten kilof, ja to szybciej zrobię niż ty. Patrz, patrz jaka faza.
Ej, wsio, zaj zajomałeś mi łóżko, złodzieju. Cygan.
Chodź tutaj.
No i jak stąd wyjdziemy?
No ja mam kilof przecież. Hmm. Masz łóżko.
Daj mi łóżko. Dziękuję.
No i patrz teraz jaka, jaka faza. Patrz. Widzisz?
Ej, wykop mi to, bo ja nie mogę łóżka postawić. O, mogę. No kładź się, kładź się!
Mmm, ostro.
O, lol. Nie wiem czemu, ale mi znowu ekran z tego tego... Nie!
LOL!
Zginąłem!
What the fuck?
Mamo! <laughs>
Jak ty żeś to zrobił?
A, jestem na zewnątrz!
Czekaj, ja tu zaraz przyjdę do ciebie.
A, boli! Nie bij! Creeper, creeper, creeper. Lak, creeper, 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 nie wybuchaj.
No i tak zaraz się ten nie będzie.
No już, już, już znikły.
No właśnie.
Jeszcze paj... Ej, czekaj, ustawka! I creeper do mnie biegnie już, brak ustawki. W cholerę idź! A, creeper!
No naprawdę!
Nie żyję!
Jaki...
Znowu! Nie! Kolejny!
Jaki...
<laughs> Nie bij!
Ja tam idę, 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 o kur...
A już się skończyło wszystko, czekaj, już, już nie.
Idę, idę, idę!
Creeper!
Idę, król Artur! Dobra.
Ej, one nie niszczą.
No bo ty słaby jesteś, no ej.
A, bo jest ten...
Kurde, ja... LOL, wyjść nie mogę.
Dobra! Muszę ten plugin usunąć, żeby creepery niszczyły świat.
Wiesz co, musimy posiać drzewa jakieś. What the fuck? Ja miecza nie mam. Ej, weź, człowiek. Czekaj chwilę.
Dobra, wy, wy, wykillowałem to wszystko.
Ja tutaj robię już miecz pierwszy.
Czekaj, creepera. This is Sparta!
Dobra, będzie miecz.
Ej, daj mi miecz. Daj mi mieczor.
Ale to będzie dla mnie.
Ale metalowy kilof mi daj miecz metalowy, bo ja potrzebuję, bo ja chcę iść tam do tej kopalni. Chociaż w zasadzie nie zdążymy, bo to osiemnasta minuta, więc...
Czekaj chwilę jeszcze, czekaj. Weź tutaj do tej małej skrzyni podejdź.
No.
I masz drewno, sobie zrób miecz jeszcze.
Ale metalu nie mam?
No jak nie masz? Nie ma tam?
A w zasadzie, w zasadzie po cholerę mi metal, dobra, zostaw. Rzuć, rzuć mi kilka kobli.
No, pięćdziesiąt.
Dobra, już, już te wziąłem. Już nie płakaj.
Nie płakaj, ziomek. Nie ma, nie, nie ma yy, spodni.
Ja nie mam, ja nie mam już tego. Fuck! Wywaliłem to wszystko!
Boż. Szczerze to musimy dużo drzewa posadzić, bo tutaj sześćdziesiąt cztery to się nie uzbiera tak łatwo.
No co ty? Czekaj, mam znowu ten zasrany ekran.
No.
Dobra, to chodź tu się, tutaj, tu idziemy. To co, to kończymy, nie? Bo już jest y, osiemnasta minuta, prawie dziewiętnasta.
Czk, czk, czk. Się wciągnąłem, dobra.
To, to koniec.
Więc...
Ustaw się naprzeciwko mnie.
Mm.
<laughs> Ze strzałami w karku, w głowie i w ręce.
Czekaj, czekaj, kurde.
Żegnam się z wami.
Fuck! Nie obsługuję zdjęć.
Ten drugi koleś. Ten drugi koleś też się już żegna, tak? Na razie nie bij mnie. Nie bij mnie!
O ty suko.
Ej, nie bij mnie z miecza, proszę cię, nie bij mnie z miecza! <laughs> Aha, dobra. Cześć.
Mm.
Subskryba.